Wprost do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Polecieć raz, tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba.
O tym polecieć raz, tam i z powrotem, z ramion twych wprost. Żegnamy Krystynę. Do nieba. Becie. Wszystko Dosię.
Super.
Małgosię. Hanię. Beatkę. Arletkę. Agusię. Ewę. Mariankę. Renatkę. I Basię. A Małgorzata. Agusia się schowała. Monia, Monia, Monia.
Tu, tu, zapraszam.
Ja chcę, słuchaj, na tym, na tle balona.
Anię.
Na tle stodoły.
Tereska.
Tereskę.
Pamiętaj o tym, dolecieć raz, tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba. Do nieba, do nieba, wprost do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz, tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Trzy razy większy od naszego.
Do nieba, do nieba.